Dzień dobry, z tej strony FPK i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować dwie najciekawsze bitwy z obrony twierdzy mojego klanu. Przedwczoraj atakował nas klan OMNI, wygraliśmy z tym klanem wszystkie bitwy i z tych bitew zapodam wam tutaj dwie powtórki, dwie bitwy, które uważam za najciekawsze, także zapraszam was do oglądania.
Dobra, ruski met, otwarcie, 113 ze mną tutaj, w trójkę. Łapiemy przestrzał na co znajdziemy. E5 tutaj defensywnie gracie, ruskie medy... Kurwa, nie mam 50 beka. Uj, jeden ruski med niech zostanie na snajpie. Reszta ruskich gdzieś tu Kombinujecie.
A baty?
Ma robić otwarcie?
Gracie,
To 140 tutaj na górę, bo miałem lepsze odpuszczanie, to ja mam najcelniejszy dział, więc...
Jeden ruski tutaj, drugi tutaj, trzeci robi otwarcie, baty na drugą stronę. Baty tutaj Dwa.
Dobra.
No to ja... Sabajczysz robi otwarcie?
No tak.
Okej.
Co to jest NGTS? Jakiś team eslowy czy
Nie, nie. Pod turnieje, Nuggets się nazywają, tak dla beki.
Tego batu mam w ignorach, nie?
Nie wiem, ja wiem, że ten Liam to jest ich wykonawczy.
Choć ty Miłosz jesteś dalej, to ty powinieneś.
Jakby co fokusował X140, tego NGT zlimanokować, bo on ma naloty.
To tutaj musicie z początku ostrożnie.
Blokuj.
Czemu nie mamy otwarcia tutaj, pany?
No, baczata brakło.
Ruski miał jechać.
Tą stronę grają, Rysiek.
Wiem. Znaczy...
Dobra, ja jadę,
tak, tą stronę grają, tam jest Batchat. Tam będzie sam Batchat z waszej strony.
Uciekajcie stąd.
Oj, miło.
113 w przód, 113 w przód, ten Batchat nie może stąd uciec. On jest tutaj sam. Nasze baty wycofać całkowicie. Artom też gdzieś tam ucieknie.
Nie jest.
O, no jednak nie jest.
Nie sam, tu wszystko będą mieli.
No to...
Są obstawieni.
No to 113 easy. Bacza ty wróci, no nie? Tu masz
no Rysiek wracaj, bo tam mają więcej czołgów.
Tylko dwa czołgi.
Stójmy koło siebie piątkami, bo nam pierdolną.
Tam, rozumiem się bardziej.
Ale
Może nalot na ten syf tutaj, czy nie?
Ja wam jebnę trzy czołgi teraz. A Graham i Mostinger źle stoicie. Szerzej.
Nie, bo oni tu są tymi, oni są dość zesplitowani tymi piątkami.
Baczaty wracacie. Tutaj, walczyć tam, kurwa.
Dobrze jechałem.
No dobra. No bo mówię, że wracamy do...
No, bo myślałem, że tam są wszystkie czołgi, ale jak się wyświeciło tutaj, to mówiłem, żeby zostać.
Tatsu, wierzę w ciebie.
no, już tu pchają z tej strony.
Uwaga na
Ja wam podadę pomóc.
no, Reszka już zrobię.
To te
Jest kurwa, tutaj jest.
Aha.
Ile bat strzelił?
Tu jest.
Bartat -1. Nie, Bartat 0, sorry, TVP się ładuje.
Obydwa spierdalają.
No bo one są tam same, ale zaraz tam może być jakiś...
Jedna 113 ze mną tutaj, pany.
Pomóc tym tą dwójką tym batą?
No, przyjadę, Żeby nas te medy nie wyjebały tam. Dobra, nice.
Jedną peskę mam.
Okej, ja po tego gościa ruszam, ja po niego ruszam.
Jadę, Koper, jadę.
TVP co najmniej minus
Tam od prawej nie wyjebali, nie?
Ten TVP minus jedną, ten TVP minus jedną ma.
Wielki, może ruszam na snajpę. Ja to bez...
Ja nie mam pestek, no przecież kurwa kliknąłem.
Miłosz, on ma minus jedną.
Kurwa.
On zjeżdża na dół.
PSK na 100, 100, na T62 ktoś?
Miłosz, musisz go porobić, bo on chce mnie wyjebać.
Dobra, dzięki.
On ma minus jedną.
Piątki ruszają.
Ej, oni się przemieszczają!
Piątki puszują.
Ja pierdolę.
Tymi bacami wracajcie.
Dawać na dojeździe.
My zamykamy od środka zaraz, wiedziemy.
Ja mam za mało HP,
TVP i...
Będą tu puszować. Puszują.
No to defensywnie, defensywnie pany.
Ja dojeżdżam, ja dojeżdżam.
Przyjmijcie ich tam.
Cofnij Stinger.
Arta KD.
Co ty mówisz?
Porobisz już go, Miłosz, nie?
Tak.
Fokus pierwszego.
Dawajcie dojeżdżamy tutaj, nie? Jak najszybciej.
Puszują E5.
Tak, wszystko.
Dacie radę na tą stronę, na tą stronę.
Nalot.
Nalot.
Ja zaraz na dupę wjadę z pięcioma.
No, STP szoty, nie?
1400.
10 sekund.
Dawaj locha. Kurde, mam za mało HP, żeby...
Cofajcie, cofajcie tam ciągle!
Dezek, zaraz na dupę wjedziemy, ja z pięcioma jadę, nie?
Na dobicie jest E5. E5 dwie są na pestki.
2, 6, 1,
Arta.
Arta.
Ja się nią zajmę, ja się nią zajmę, easy!
Batcza dwie pestki. Jedną pestkę Batcza.
Odsłoń, odsłoń,
Ja padam.
Dobra, cud musimy tutaj po prostu wylać.
6 sekund kończę artę, wy tam się nimi zajmujcie.
dostałem.
Dobra, nice.
Wjeżdżam. Aha, no to wyjechałem, świetnie.
Batchat -1.
Ja się cofnę, ja się cofnę.
Dobra, już jest GG. Już jest GG, spokojnie.
Dobrze, spierdol.
Dobre to było te 113 tutaj.
Kurwa.
Kurda Koperk!
Swojego. Sorry. <laughs> Celowałem w jego.
Ty bocie.
Nic nie zrobiłem.
Teraz co? Dębina, tak?
Przełęcz.
Przełęcz.
Challenge? To też trzeba na E5.
Całą bitwę bez celowniczego i wszystko mi wchodziło, nie?
Ja bez dowódcy, nie?
A na czym grałeś?
Dostałeś
E5.
Ja chuja zrobiłem.
A, no to wchodzi.
Formuła dostałeś nalotem celowniczego?
Przecież naszym botom pomogłem.
Ja też.
Celowniczego dostałem.
A wiecie czemu mu tak
Ale miałem apteczkę.
A ja nie.
napisałem temu gościowi?
Że go odholujesz?
Nie. Grałem na koncie tym, gdzie wbijam gunmarki, go odholowałem i on pisze, i to była przegrana dla mojego teamu, on pisze not even aim bot, help you reroller, nie?
Zmienili artę? Czy mi się wydaje?
Nie.
No.
Aha, arciarze.
A więcej NGTS-ów chyba jest teraz.
KJK to jest arciarz dobry nawet, on umie w klanie kiedyś był.
Nie, A3 były chyba.
Dobra, dwa baczaty pod most.
Jeden batchat tutaj. Wszystkim jedziemy przy linii, żeby skowerować baty, jak cokolwiek wyświecą. Tu się ustawiamy na razie na snajpę. To, co te baty wyświecą, jeden będzie się starał gdzieś tutaj podjechać. Jak się uda, tutaj to będzie genialnie, jak się nie uda, to będzie kombinował.
Rozwalić budynki na kapie.
Zajmiemy tą miejscówkę i będziemy kombinować potem.
Ryczek miasto spotujesz.
Baty, znaczy,
Pany, czołgi wszystkie z biodra jebać budynki na kapie.
Ta, budynki jebać.
Tymi bekami rozumiem, że też jedziemy na snajpę.
Tak, też na snajpę na razie. Tylko wy się trzymacie z tyłu, bo w razie W będziecie
Dobrze rozumiem.
Bo łatwe światło tu dostać
dekapować.
Tam kurwa Sylwester na ekranie.
Lufy w lewo i lukamy co nasze baty W prawo, nie będzie.
W prawo kurwa, gdzie w lewo?
Ale Koperk z Anglii jest, to u nich jest na odwrót.
Jaki Anglii.
Jedziesz? Dobra, zajedź.
Jadę, jadę. Spot jest.
Ja spróbuję. Okej.
Bat.
Spotted 113.
Sorry, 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 sorry. On się schował już, tak. Sorry,
Spotted autostrada.
Arta strzeliła. Arta tutaj.
Ruskie się średnie na maksa możecie podjechać.
Arta jest tu.
Jakie biodro?
Spotted! Są tutaj, są tutaj!
50 B zostajecie.
Tak, stoimy, stoimy.
113 do przodu, ruskie medy na snajper.
Krystian!
113
Dobra, go, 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 go.
Masz medy. Medy tam były, wracają wcześniej.
Są ruskie.
Nie wycofasz stamtąd, nie?
Zależy gdzie byś
Wielki cofnij trochę, bo nie mamy rysowania na nich.
No ja nie cofnę, ja jestem w dziurze właśnie.
Średnio?
No teraz potrzebujemy cover od medów.
Ej, 113 miały tutaj zjechać, pany.
Raczej tak.
No jedziemy!
Ty snajpi.
Koper, porobisz tego bata?
No nie porobię, bo mnie kurwa zeżre.
Aha,
Ja go może zramuję.
Patrzę medy na spocie.
Nie da mi się cofnąć, kurwa.
W chuj medów ma na spocie macie, napierdalać kurwa.
Nie da mi się cofnąć.
The point is that nie ma.
Chodź, podjedziemy jeszcze Urwis.
User left your channel.
Będzie bicie przynajmniej.
Nie zabij się.
Easy.
Oni coś robią, 113 i tymi.
A, już wjechał we mnie.
Środkiem jadą, ej!
No to snajpić, ruskie medy snajper.
Teraz pod cover, tak?
Przestawić się tak, żeby snajpa była.
Daj wyjechać.
No wszystko jak retardzi zjeżdżają w dół kurwa, tylko bić to, no ja nie wiem.
Urwis, uciekajmy.
Kurwa.
Snajpić pany.
Kurwa. Nie weszło.
Ten jest na open, jebać go kurwa.
Wszystkich tutaj jebać.
T22 na hita.
On jest kurwa na open. Kurwa, okulary pożyczyć.
Terminator też na open chyba.
Wszystko tam open.
Na open.
Po prostu jebać
Wszystko jest open kurwa, bić to.
Spokojnie tym batem, spokojnie batem.
20.
Jebać tego, jebać.
Kurwa, beki padł w pizdu.
Kurwa.
Ten Wonder of Wonders jedzie bokiem.
Rysio go tam sfarmi.
Oni jebnęli artylerię.
Nice.
Muszę się przeładować, ale już po mnie pewnie jakiś met jedzie.
Rysiu, jakbyś dał spota na co jedzie po ciebie, to bym tam...
Wondera.
Jebać!
No jedzie.
Spierdalaj.
Uciekaj, uciekaj.
Jadę.
Już Batchat pewnie też jedzie po Rysia.
No to niech spierdala, no easy, kurwa, się schowa za...
To 22 na
Macie te 22 tam na snajpie.
No,
A cofnij może tutaj. Arta, Arta! Pany!
Stinger, żeby ci się nie strzelił.
Widzę cię.
Artę ktoś zabije?
Nie.
Arta po, bo nie wiem, kurwa, najwyżej jak się da.
Górą będzie jechała teraz!
Nie? Ej.
Arta, Arta,
Artę!
User joined your channel.
Medy muszę jakiś cofnąć.
Po open cały czas jechała, kurwa, nikt
Pany.
No średnimi musicie w tym
Opuszczenia nie miałem.
Ja wracam. O kurde, spota mam. Ej, 140 zabiciu!
Zozwólcie domek na piątce na dobicie.
Ta, domek jej rozjebcie.
Domek tutaj na dobicie.
Arta, arta,
Arta, Arta, Arta, Arta!
Potrzebujemy ruskie medy tutaj.
Jedziemy.
Wszystkie ruskie tu muszą dojechać.
Chodź, Stinger, ale jedźcie tędy, nie jedźcie po otwarty, bo tam mają coś na spocie.
Tego macie do bicia.
Niżej, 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 niżej.
Pod mostem jest bat na spocie, nie jakby co.
No,
Grajmy pod artę, tak?
Mamy artę, oni kurno nie mają. Mamy 5 minut jebane.
Ej, ale jeden ruski musi, jeden ruski musi zostać.
Artą się skup na tych
Mało was
113.
Bat, bat, bat!
Te piątki puszują.
Te piątki jadą.
Jadę, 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 jadę.
Formuła
User joined your channel.
Albo na snajpę, albo
Formuła niech już snajpi.
Ja 140 cofam i tak mam mało HP.
Arto musicie pomóc, nie?
Ja Artom zaraz będę skupiał te piątki, nie? Tylko ten kurwa jebany...
Ej, te trzy ruskie...
Bata, nice!
Snajpcie piątki.
Te piątki teraz priorytet, nie? Trzeba to snajpić.
Dwójka idzie po otwartym.
Widzę, widzę, widzę.
Nice!
Pięknie.
Idę tam do ciebie.
Okej, jeszcze trochę się trochę wycofam.
Spotuj pod artę ciągle, nie?
Tak,
Imo na most, imo na most.
Już, jadę, jadę, jadę.
Po wieży zaraz mi będą jebać.
30 sekund.
Ile?
30, no 25.
Dobra, Ruskie medy wracać w czwórkę tutaj.
spokojnie, ej.
W czwórkę ruskich medów i będzie
Piątka podejdzie na agresywnie, żeby mnie zajebać teraz.
Jakbyście ten domek kurwa rozjebali tak na tu, gdzie stała piątka,
Ej, przewrócił się.
Formuła się przewrócił. Stinger wraca, Stinger wraca.
Stinger, formułę odwróć.
Ej, ta 120 20 162. Zgrupujmy się w trzech i na ziomka.
Gąska.
Tymi dwoma 907 chodźcie i spuścimy tego gnoja. To jest
No, na twardym.
W drugą stronę, w drugą stronę.
Na dachu wywrócisz tak.
Nie, dobrze, dobrze zrobię, dobrze robię.
Kurwa mnie nie ucz holować.
Piątkę spot,
Ej, zakampcie się tam, zakampcie się, bo oni do was jadą.
Imo uciekamy, Imo uciekaj.
Chowaj się, Statsu, chowaj się.
Ruskie wszystkie tutaj.
Snajpcie te medy, bo one jadą teraz.
Do 97 dojedźmy i że wygramy wtedy.
I fokus jednego musicie trzymać, bo inaczej to chuj.
Ja podjeżdżam.
Macie piątkę, Arton?
Od dołu wiecie na to tutaj.
Tak.
Ja kurwa teraz medą może pomogę.
Wjeżdżamy? Dawać.
Wyjeżdżamy.
Joined your channel.
Golimankowicie.
Tego 600, 600 trzymajcie pestki.
Miłosz, Miłosz 600.
U góry 400 wychyla.
U góry 400.
To się dwójkę parę jebie.
Nice!
Dobra, T62 i...
Już porobicie go.
Czas, panowie.
No jebać to szybko.
Nice.
To i tak jest ostatnie chyba.
Chuj kurwa.
Ale chodzi, żebyśmy jeszcze zdążyli to wygrać.
Dobra, pod tę 22 Jol formuła.
Jak już jest bitwa, to nie ma tego.
Spota mam.
Nie ZR.
Schowaj się Stacek, dasz radę, nie?
Dobra, już skończę
Dobra, ale ja to we piątkę już kończę, nie? Leci we piątkę. Nara.
Hello?
Tutaj trochę na początku było słabo, bo my świeciliśmy wszystko, kurwa, covera w ogóle nie było.
Bo oni byli spowodowanie.
Znaczy oni tam dostawali damage, a nie było fokusa, wiesz?
Stinger, że ich odholowałeś już.
Nie, nie dostawali w ogóle
Nie.
Stinger, pochwal się, że ich odholowałeś. Jak Multiego.
Stinger formułę odholował bardzo ładnie.
Strasznie dużo czołgów po prostu.
Tak,
4-0.
Będą mnie uczyć, kurwa, czołg odholować.
Nie odholowane.
Odholowane.
4-0.
Kurwa.
4-0, patrz. I chuj, Kurwiu.
Nie piszcie nic, tylko
No o!
Chuj ci w dół.
Najlepszy omni na serwerze, nie?
Za taki wynik to chyba dodatkowy 1000.
15 tysięcy pudełek.
Gdzie należy?
O luju.
Bo bo oni, wiesz, oni chyba nie odpalili sobie tej rezerwy, wiesz.
16.
Na...
Pewni siebie byli.
Uwaga, zakładam twierdzę dla tych, co grali.
Ej, no to jest dyskryminacja.
No mam pudełka wyrobione za ten tydzień.